Siema, siema, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i mm, jeden tydzień temu, czy ileś tam dni temu po prostu nie było odcinka, ponieważ po prostu się obiłam, obiłem i tyle. Nie no, miałem po prostu ważne rzeczy do załatwienia i od dzisiaj zaczynamy daily, więc wy to oglądacie o dwudziestej, znaczy o dwudziestej, kurde, nie wiem, kiedy, kiedy to wrzucić, ale okej. Mm. Potrzebowałem ogarnąć, poprawić oceny i no. Ale miałem czas na granie oczywiście. Mm. Więc tak, dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło, więc pierwsze co to ta farma żelaza, która działa, ponieważ produkuje ona żelazo. Zobaczycie mój ekwipunek potem, o, przed chwilą tu creeper wybuchł i to po, było poza odcinkiem. Tutaj w, do farmy creeperów jest wejście i e, dobra, tutaj są bloki jakieś niepotrzebne i tutaj właśnie ma to działać, ale nie wiem, jak to działa i mam to gdzieś, dobra. E, nie pokonaliśmy jeszcze smoka. Mm. Co robić z tymi, co spadli? Mm, potem kolejne, co to zmieniło się tak, zrobiłem mury, o, coś tutaj jest, ale okej. Okay. Mam swoje koty, mam tutaj farmę jagódek, ale to nie jest moja wioska. To nie jest moja wioska. Tu będzie gdzieś moja wioska, więc myślę, że bardzo, bardzo będzie fajnie. O, proszę bardzo. Byliśmy w dżungli, tak, byliśmy. Jakby ktoś chciał na Realmsa, to niech na privie, private, no, na prywatny po prostu napiszę do Toki, Ken, czy jakoś tak, czy do Kaneki, nie wiem. Mm. Więc tak, porobiliśmy jeszcze farmę trzciny cukrowej, która działa i to jest po prostu takie, że przez tydzień się zabrało aż tyle, co zaraz wam pokażę, co jest dużym wynikiem. Tak, to i tyle aż, okej, wiem. Trochę dużo. Niektórzy mogą powiedzieć, że ja cheatowałem, no ale przez ten tydzień, który nie nagrywałem, no sorki, no ale no miałem po prostu ważne sprawy, ale po prostu przez ten tydzień graliśmy, no i tyle.
Mm, tam gdzieś jest ognisko. Nie będę wam pokazywał tego. Okej, więc teraz tak. Tutaj jest enchanting, tutaj jest mojej siostry dom. Nie no, każdy będzie miał gdzieś indziej, tylko po prostu na razie sobie tu postawiła domek, więc no. Mm. Dobra, tutaj tak, chcieliśmy wypuścić, wypuścić villagerów. Tu jest farma, dobra. To ja w sumie mogę, dobra. Nie muszę wam pokazywać, bo i tak w sumie ta farma jest nieprzydatna. Mm, tutaj jest portal. Tutaj to jest. W poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętam, zrobiliśmy portal, co nie? No i dobrze, bo... Nie, czekaj. Go nie było. Aha, dobra. Tego odcinka nie było, bo mi się usunął, dobra. Tutaj jest mój dom, dobra. Tu Werki jest dom. Mm. Kolejna rzecz to kopalnia tutaj. A, i zaraz wam coś pokażę tutaj w tej kopalni, ale tutaj są villagery, gdzie skupują fajne nawet itemy. Tutaj jest golem, którego trzeba będzie zabić, ale... Albo nie, po prostu zostawimy go. Tutaj jest skupisko villagerów, wiem, to dziwnie wygląda.
Siusiu.
Po pierwsze, ale dobra, wi- wiadomo co nie. Dobra. Kolejna rzecz to tutaj była kopalnia. O, i mamy fajną mob spawnerkę, czy coś takiego. Jak można to nazwać mob spawnerką, czy coś. To jest mob spawner po prostu i tyle. Wy będziecie to widzieć rano, ponieważ rano będę wrzucał filmy na razie, dopóki nie będzie szkoła. A, i jutro jest Hiszpania-Polska, więc... Znaczy, no może dzisiaj, jeżeli oglądacie to, to będzie dzisiaj, ale... Y, obstawiajcie, kto wygra, ponieważ, no, przegrali ze Słowacją, ale to po prostu błędy naszych tych, bo ja, ja już nie powiem o trenerze, bo trener chyba wydawał się po prostu bardzo fajny, ale po prostu to nasze błędy, no i tyle. Nasi nie umieją grać czasami, no i tyle. Po prostu tak się obstawia, kurde, no co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Jestem zrajdżowany. O nie. Dobrze.
Okej, jest zniszczony. Ale po pierwsze, tu jest dużo szkieletów, więc musimy ich zniszczyć chyba po prostu i tyle. Ale mm, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, to zostawiliście chyba tam dziewięć czy dziesięć łapek w górę, więc bardzo serdecznie wam dziękuję. Ale y, na razie tak, ten mob spawner działa dobrze, więc chyba po prostu nie powinniśmy już wam pokazywać nic, ponieważ wszystko wam chyba pokazałem. Więc co, chyba na dzisiaj koniec. No, był taki krótki odcinek, ponieważ zmieniło się coś, ale no nie za bardzo, więc no, nie chcieliśmy budować za bardzo, ponieważ no, wiadomo. W kolejnym odcinku zrobimy coś fajnego, nie wiem, na przykład pójdziemy gdzieś czy coś na wyprawę, jeżeli chcecie, to zróbcie coś. Albo na smoka. No, więc elo.